Takim bardzo ciekawym elementem w ogóle w diagnostyce potencjału jest to, co często jest tajemnicą dla bardzo wielu z nas. A mówię tutaj o motywacji. Niewielu z nas wie, że istnieje coś takiego jak D N A motywacyjne, czyli że istnieje pewien klucz naszej motywacji do działania, do funkcjonowania w wielu różnych procesach, który często tkwi w nas głęboko, jest nieodkryty, a my kierujemy się bardzo różnymi przesłankami i opieramy się na różnych argumentach motywacyjnych, które nie są nasze, a potem się dziwimy, że tam następuje duży spadek motywacji, że lokujemy znów nasze zaangażowanie i energię w niewłaściwe sprawy. No i oczywiście nie omieszkaliśmy u Karoliny również tego D N A motywacyjnego zbadać. I jestem bardzo ciekawa, jak Ty zareagowałaś w ogóle na wynik swojego D N A motywacyjnego. No właśnie, w jakim kontekście go postrzegasz? I oddaję Ci już głos. Myślę, że to jest Twój kawałek.
Ja na samym początku nie doceniałam po-, powagi i powiedzmy ważności tego elementu. Po prostu sobie tak przez niego przeszłam w tym raporcie, ale teraz to jest taki element, do którego ja się najczęściej odnoszę i który najczęściej wykorzystuję, kiedy nad czymś się zastanawiam i kiedy zastanawiam się na przykład, co by było dla mnie dobre albo jak coś zrobić, na przykład jak nauczyć się przygotować się do egzaminu. I moje D N A motywacyjne ukazało, że jestem osobą, która dobrze działa w kontakcie z drugim człowiekiem, to już też zresztą wcześniej było ukazane, która nie za bardzo lubi zmienność, która dobrze czuje się w środowisku stabilnym i którą taką najważniejszą rzeczą motywującą jest to, co wewnątrz mnie. To znaczy, że ja potrzebuję sensu, żeby, żeby działać, żeby, co, żeby wykonanie jakiegoś zadania było dla mnie szczególnie atrakcyjne, to ja muszę wiedzieć, dlaczego ja mam wykonać, wykonać to, to, to zadanie.
Mhm.
Świadomość tego pomaga mi żyć na co dzień, pomaga mi odnajdywać jakieś znaczenie w różnych, w różnych aktywnościach. Kiedy mam z czymś trudność, to tak jak na przykład ta nauka do egzaminu. Teraz już wiem, że najłatwiej mi się uczy w zetknięciu z drugą osobą, kiedy mogę się spotkać z moimi koleżankami, wtedy tak największą, z największą efektywnością przygotowywuję się do, do, do tych zaliczeń.
Mhm.
To jest taki element, który naprawdę bardzo pomaga mi w codzienności, ale też utwierdza mnie w wielu kwestiach związanych z moim życiem zawodowym, jak na przykład to, że no, mi się najlepiej pracuje w kontakcie z drugim człowiekiem, więc praca zdalna jest dla mnie dosyć toksyczna. I kiedy szukałam nowej pracy, widziałam, że praca jest wy-, wyłącznie zdalna, no to już ta oferta nie była dla mnie aż tak bardzo atrakcyjna.
bo wiem, że mi najlepiej będzie pracowało się w biurze, bo mam dzięki temu styczność ze współpracownikami.
Ja od siebie dodam, bo można znów długo o tym D N A motywacyjnym, ja od siebie dodam, że jeżeli czujemy się w różnych sytuacjach zdemotywowani, to prawdopodobnie działamy właśnie wbrew sobie, tak? Czyli jeżeli efektem naszego działania, czy w rezultacie naszego działania pojawia się nasza demotywacja, to prawdopodobnie nie znamy albo lekceważymy te właściwe dla nas współrzędne, jeżeli chodzi o motywację. Czyli mogłabym, odwracając Twoje wyniki, powiedzieć, że będziesz zdemotywowana zawsze wtedy, kiedy ktoś, bo Ty pewnie tego nie wybierzesz, bo nawet intuicyjnie czujesz, że nie, ktoś skaże Cię na pracę, na funkcjonowanie, na działanie w odosobnieniu od innych, wtedy będziesz i nieszczęśliwa, i zdemotywowana, i Twoje rezultaty nie będą tak wartościowe, jak mogłyby być. Będziesz zdemotywowana i mniej efektywna, jeśli na przykład Twój pracodawca zafunduje Ci działanie w chaosie, ponieważ Twoje D N A motywacyjne jasno wskazuje na to, że do efektywności, do no, takiego komfortu, ale też rozumianego jako możliwość uzyskania odpowiednich rezultatów, potrzebujesz przewidywalności. Tak? I wtedy możesz robić nawet trudne rzeczy z innymi ludźmi, ale w przewidywalnej rzeczywistości. No i trzeci element, o którym mówiłaś, co jest często, a może powinna powiedzieć rzadko, respektowany w wielu również organizacjach, że nie rozumie się, że istnieje taki element D N A motywacyjnego, która mówi nam, że nie każdy potrzebuje nagrody zewnętrznej, że nawet gdybyś dostawała wiele nagród zewnętrznych, pochwał, głasków, nagród, dyplomów, certyfikatów i tak dalej, i tak dalej, tak długo jak ty nie będziesz czuła, że to, co robisz, ma sens, ma wartość, że to z twojego punktu widzenia jest dobre, żeby nie powiedzieć doskonałe, tak długo żadne zewnętrzne nagrody nie będą cię satysfakcjonowały. Gdyby twój przyszły pracodawca każdy pamiętał o tym i nie lekceważył tego, to będzie dobrze, a dla ciebie jest to no właśnie taki sygnał, że hmm, poznasz dopiero ten moment, w którym czujesz, że coś jest dobrze zrobione, pod czym chciałabyś się podpisać, dopiero wtedy, kiedy będziesz czuła to tak naprawdę głęboko i, i, i zaangażujesz się również w takie rzeczy, w których będziesz widziała głębszy sens, sens zgodny z twoimi wartościami i tak dalej, i tak dalej. Bardzo piękna, bardzo piękne D N A motywacyjne. Życzę Ci, żebyś spotykała miejsca i ludzi, którzy Ci pozwolą to w pełni wykorzystać i będą to rozumieli.